Cześć, postanowiłem zrobić dzisiaj taki krótki, może no nie do końca krótki, taki filmik z wczorajszego Fight Clubu. Na końcu będą grubasy, chociaż już jeden się pojawił, ten najgrubszy z nas wszystkich, Mordeks. Na wczorajszym Fight Clubie gościliśmy, znaczy właściwie to ja byłem gościem, Mordeks hostował i gościł Foresta, gościł Assassina, Komara, Crashiego, Crashera, Patryka, Bartka, nie wiem kto tam jeszcze chyba, Dany jeszcze chyba był, z tego co pamiętam. Tak, Dany był, potem nawet z nim walczyłem. Um, no trochę, trochę ekipy było, bardzo fajne, bardzo fajnie walczyli, próbowali różne skrubo taktyki, tak jak na przykład teraz widzicie Foreścika zasłaniającego się tarczą Czarnego Rycerza, która aktywuje Weapon Artsa zamiast z przycisku L dwa i walczącego rapierem <laughs> z nałożoną błyskawicą.
I Wigor znowu shieldo młody
Pozwolę sobie skomentować tylko niektóre walki, tak to nie będę przeszkadzał swoim gadaniem, ale kilka fragmentów, kilka takich fajniejszych zagrań, czy to przeciwników, czy moich, skomentuję, żeby zwrócić waszą uwagę na pewne elementy właśnie P V P.
Się na kurwa napisać na Chowa się. Chowa się za tą skrzynią.
Nie mówię tutaj oczywiście do tych, co doskonale znają P V P, ale bardziej do tych, co jeszcze się uczą i jeszcze się zbyt mocno nie czują.
Przerwał.
Tutaj genialne zagranie Foreścika. Zobaczcie, dźgnął, ale to była tylko prowokacja. Wiedział, że ja będę chciał zripostować jego drugi strzał, więc się odsunął i dopiero po mojej ripoście wykonał strzał. Coś po prostu pięknego. Genialne. Gratki, gratki, gratki. Tu zrobił to samo, ale ja już byłem przygotowany. Albo po prostu zdążyłem machnąć drugi raz.
Wyjrzyj tam.
Oczywiście, że nie.
Ze mnie? A. A bo Foreścik się wcześniej teraz.
Jak chcecie zrobić roll B S a, to zwróćcie uwagę na to, że podczas lotu należy zdjąć loka z przeciwnika. Nie wskoczycie mu ładnie za plecy, żeby zrobić szybkiego roll B S a, jeśli się na nim lokujecie. Więc tuż, oczywiście trzeba tu wyczuć odległość i wszystko, i, i czas, i, i odwrócić się już samemu i na ślepo walnąć B S a. Zresztą będę to pokazał dalej. I teraz tutaj będzie moja akcja. Zobaczcie, rzucam bombę, ale nie po to, żeby trafić, po to, żeby przeciwnik mnie zaatakował. Ja wiem, że on teraz na mnie pójdzie, dlatego od razu robię cios. To była podpucha, ta bomba to była podpucha, przeciwnik chwycił, bardzo fajnie. I właśnie w P V P tak się gra, rzuca się podpuchy, atakuje się na podpuchy i wykorzystuje się, jeśli przeciwnik jakąś z tych podpuch złapie. No i co jeszcze mogę wam powiedzieć? Obserwujcie przeciwnika, zobaczcie, jak walczy na przykład Komar. E, tu próbował pary zrobić, ale przeważnie po rolce atakuje. On ma bardzo szybkie miecze w tej chwili, więc atak po rolce dla niego jest takim kluczowym. A pary wchodzi wszędzie, nieważne w jakiej pozycji stoicie. Jeśli on jest na was zlokowany i zaatakuje po rolce, możecie być bokiem, możecie być tyłem, pary wejdzie.
Czekaj.
Teraz zobaczcie, co robi Patryk. E, naładował broń i biegnie do mnie na speedzie z jedną ręką, e, z mieczem. Wiadomo przecież, że nie po to, żeby mi wsadzić pary. Dobre zdjęcie loka i skok za plecy, odwrócenie się przy ciężkich broniach równa się backstab.
Kurwa.
Tak. Assassino. Ten topór to jest po prostu jakaś przeginka. Ja... No dla mnie jest mega to, że po prostu niszczy... E, niszczy strategię właściwie tak naprawdę. Jak ja próbuję walnąć combo, no tutaj akurat z zamierzeniem miałem no, świadomość tego, że gdy dokończę combo, to przynajmniej jeden cios wejdzie. Ale kiedy ja chcę zacząć swoje całe combo, to najczęściej e, uderzenie topora o ziemię powoduje wybicie mnie z równowagi i nie mogę zadać ciosu, Assassin już wtedy odskakuje.
Jednym piwem? Na czarno godzinę.
Szczerze mówiąc, to miałem tylko nadzieję, że to mój cios wejdzie, a nie Foreścika. Udało się, bo czyj by wszedł, ten by wygrał. G G.
Zatestuję broń.
Odsyła się od niego szczerze. Nie dość, że jak nie wiem, ja nogi widziałem się bawić potrafiłem zaczął do niego rzucać jakimś złomem. No jeszcze lata są trydenty potem.
Te mieczyki mają zasięg. Zwróćcie uwagę, jak często łapią na jakieś fantomowe, drugi czy trzeci cios z tego miecza. No tutaj to elegancko, wszystko wlazło. Crasher bardzo agresywny styl walki. Więc... no, trochę szczęścia.
Widzę też.
O, Fighter wziął halabardę. To jest też straszna halabarda, ona ma te kute ciosy. Pewnie ma Leoringa, jeśli nie ma, no to jest dzisiaj dla mnie litościwy. Ale jak złapie tą halabardą z Leoringiem na strzała, to zabiera pół życia, normalnie jakby ripostę wsadził. Ale pod warunkiem, że złapie na kontrę, nie? Bo Leoring nie daje każdemu ciosowi bosta, tylko kontrze. Czyli teraz tu jak mnie złapał, nie uderzałem, więc nie była to kontra, było to zwykłe dźgnięcie. Leoring tutaj nie pomaga. Jednakże zwykła halabarda trochę jednak przegrywa z glewią na kombosach.
Ja wszystkie te backstaby, to
A, to pewnie.
A ty jesteś piękny, mordo, ci powiem. Jesteś delikwientem grubasem. Dobra, ja sobie mogę zrobić.
A, kuźwa złapał. <laughs> A chciałem, chciałem cię rolkami wykończyć. A. <laughs> Nie no, przecież się wygłupiam tylko, kurde.
Jaką technikę fiszu? Nic nie fiszowałem. A co? Jakbym fiszował, to bym ze trzy wsadził. No naprawdę, nie... Ale... No tylko raz się pokusiłem, no. Tylko raz się pokusiłem. Ale... Nie, no bo autentycznie mogłem ze trzy wsadzić backstapy. <laughs> Ale masz estoka.